Tak się prezentuje karbonowa sztyca i siodełko też karbonowe. Całość waży mniej niż niejedno siodełko. To pękła mniej więcej w połowie, czyli pół sztycy było w ramie, a i tak pękła. Jednak jest to efekt zbyt ciasnego, o, to będzie widać, ściśnięte, zbyt mocno zakręcona sztyca, zacisk sztycy. Czyli po prostu mówiąc krótko, moja wina. Moja wina, sztyca i siodełko karbonowe z AliExpress. Wszystko ok, gdyby nie ja. Jestem jedynym winnym. Taka prawda. Trochę żałuję, ale jest to dobra lekcja na przyszłość dla mnie i dla Was. Także jak będziecie kupować siodełko karbonowe i sztycę z AliExpress i coś pęknie, to nie dlatego, że jest gówno, ale dlatego, że coś schrzaniliście. Jeszcze tylko dodam, że siodełko jest w całości karbonowe, łącznie z prętami. Całość zawsze skręcałem na oko, na czuja. I jeśli miało coś pęknąć, to właśnie spodziewałem się, że będą to pręty karbonowe, a nie sztyca. Cóż, widać, się myliłem. Jeśli kogoś interesują te elementy, to zapraszam do komentarza. Niedługo spodziewam się też innych części z AliExpress. Zresztą mam dużo rzeczy w swoim rowerze, które mogę zrecenzować, omówić, polecić lub nie polecić. I może ktoś z Was ma jakieś ciekawe rzeczy z AliExpress albo z innych takich stron, gdzie jest chińszczyzna. Podzielcie się swoimi odkryciami albo i zawodami. I do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję już na rowerze, a nie tylko oglądając <laughs> ciągle to samo. Trzymajcie się, hej.